Czym jest magia? Darem bogów, stworzycieli świata? Czy niebezpieczną mocą nieprzeznaczoną śmiertelnym? Rozliczenie zniszczyło wszystko, nawet wszelkie studia nad magią. Potem zrodziły się nowe teorie, nowe sposoby myślenia odrzucające dawne metody. W tamtych dniach, przed nastaniem królestw Paledry i wielkich arkanów, większość ziem Iranes wciąż nietknięta była ludzką stopą. Nowy świat pełen tajemnic. A jedną z nich były strzaskane wyspy. Niektórzy mówili, że kiedyś stanowiły jeden ląd, rozerwany na strzępy podczas wielkiej wojny między bogami. Inni twierdzili, że wyspy spłynęły z gwiazd na niebiańskim okręcie. Ale statek za szybko spadał z nieba i ziemie, które wiózł, rozpadły się na kawałki. Wierzcie w co chcecie, ale strzaskane wyspy bez wątpienia były miejscem pełnym surowej, nieokiełznanej mocy. I z pewnością poszukiwacz wiedzy o prawdziwej naturze magii mógłby znaleźć ją właśnie tam. A raczej poszukiwaczka.